Wielki jest Pan i godny największej chwały w mieście naszego Boga, na swej świętej górze, wspaniale położonej ku radości całej ziemi. Góra Syjon, północna strona, to miasto wielkiego króla. Bóg się objawia ze swej siedziby, ilekroć je ogarnia swoją opieką. Oto bowiem zebrali się królowie i wyruszyli na nie. Lecz gdy tylko je zobaczyli, zdrętwieli, poczuli strach, zostali rozbici. Drżenie ich opanowało i bóle jak rodzącą. Ty potrafisz skruszyć gwałtowną nawałnicą okręty z Tarszisz. To, o czym wcześniej słyszeliśmy, potem sami zobaczyliśmy w mieście Pana zastępów, w mieście naszego Boga. Bóg oparł je na fundamentach niezachwianych na wieki. Rozważamy, Boże, Twoją łaskawość pośrodku Twojej świątyni. Jak Twoje Boże imię tak uwielbiane Ciebie sięga aż po krańce ziemi. Twoja prawica jest pełna sprawiedliwości. Niech się cieszy góra Syjon, niech radość napełnia córki Judei z powodu Twoich, Panie, wyroków. Obejdźcie kołem górę Syjon, okrążcie ją, opiszcie dokładnie jej baszty, zwróćcie uwagę na jej umocnienia, przypatrzcie się szczegółowo jej budowlom, abyście potrafili opowiedzieć o tym innym pokoleniom. On jest Bogiem, naszym Bogiem na zawsze i na wieki wieków. On będzie naszym pasterzem na wieki.